Cześć, witajcie na kanale GiT, z Wami dzisiaj Burzyk.
Doman, siemanko.
Nietypowa propozycja, nowa marka na naszym kanale Coolme z głośnikiem Stage Party Free i dwoma mikrofonami. To zestaw, który dzisiaj dla Was przetestujemy. Party Free to głośnik, który przyjechał do nas w całkiem tradycyjnym pudełku z drobnymi wizualizacjami, kilkoma szczegółowymi informacjami na jego temat. Pudełko niewiele większe od samego głośnika, który jednak nie jest jedynym elementem zestawu, bo poza Party Free mamy tutaj dwa bezprzewodowe mikrofony ładowane przewodem U S B C do mikrofonu, który w zestawie jest, ale jest tylko jeden, więc albo ładujemy głośnik, albo ładujemy jeden mikrofon. Do tego e, oczywiście papierologia, a miłym dodatkiem okazał się również przewodzik jack trzy i pół milimetra. Stage Party Free to głośnik, który konstrukcją i w sumie gabarytami trochę skojarzył mi się z Tronsmartem T sześć Max. Na szczęście mamy go, <laughs> właśnie, żeby go porównać.
Mam takiego tu pod ręką.
Jest faktycznie nieco większy, ale w tym stylu, można powiedzieć.
Mhm.
Tylko Tronsmart T sześć nie miał rączki, ale do omówienia wyglądu zaraz sobie omówimy. Wymiary Party Free to piętnaście na piętnaście centymetrów oraz dwadzieścia dwa centymetry wysokości. Do tego dochodzą mikrofony o wysokości dziewiętnaście i pół centymetrów. Waży głośnik tysiąc siedemset pięćdziesiąt gramów. Jest całkiem ciężki, ale dzięki rączce równie poręczny. No i możemy przejść do odrobiny specyfikacji muzycznej i akumulatorowej, że tak powiem. pięć dwa to wersja Bluetooth, którego, z której głośnik korzysta. Nie ma problemów z zasięgiem ani połączeniem, działa dobrze, aczkolwiek od razu powiedzmy, że po spauzowaniu utworu przez trzy sekundy wydaje jeszcze taki dziwny szum z siebie, potem robi się cisza. W trakcie odtwarzania ten szum jest na tyle niewielki, że w zasadzie go nie słychać. Przetworniki, które zostały tutaj wykorzystane, to e, tweeter o... Co ty robisz? <laughs>
Skanuję Q R koda. Mów, mów.
Dobra. Przetworniki, które zostały tutaj wykorzystane, to tweeter o średnicy jeden i cztery dziesiąte cala oraz czterocalowy subwoofer, gdzieś pewnie ułożony na jednej ze ścianek. Do tego wszystkiego dołożony mamy, dołożoną mamy membranę pasywną. Nie widać, wszystko dobrze schowane pod tą tkaniną mocną i całkiem miłą w dotyku.
Z tego, co podaje nam Coolme, mamy tutaj maksymalnie osiemdziesiąt watów, ale no okej, możemy w to wątpić. W każdym razie moc wyjściowa jest podana sześćdziesięciu, na poziomie sześćdziesięciu watów, co przełożyło się na bardzo wysoką głośność w naszym teście, bo sto jeden decybeli to powiedzmy sobie szczerze po prostu dużo. osiem tysięcy miliamperogodzin mamy tutaj zamontowany akumulator, który ładuje się do pełna w sześć godzin, czyli całkiem długo. I gra na połowie mniej więcej głośności, bez podświetlenia, no do dwunastu, to tak już w maksie. Zazwyczaj na maksymalnej głośności około pięciu godzin jest w stanie wytrzymać, czyli stosunek czasu pracy do czasu odtwarzania niestety jest słaby. Trzeba to powiedzieć wprost. Ładuje się oczywiście przewodem U S B C, który został dołączony do zestawu. Tak naprawdę to jest tyle ze specyfikacji technicznej. E, Mikrofony, jeszcze kilka słów o nich, łączą się bezprzewodowo i mają dwa tryby. Jednym jest tryb konferencjera, czyli bez echa, taki całkiem precyzyjny.
Mhm.
Drugi bardziej rozrywkowy, z dość dużym echem, czyli taki tryb nazwijmy karaoke, ale o samych mikrofonach i ich jakości na samym końcu gdzieś tam, bo coś tam może dla Was jak zawsze zaśpiewamy.
Wow. A I P X pięć mówiłeś, że jest?
A nie omówiłem, a jest I P X pięć, więc na faktycznie zachlapania jest w stanie przetrwać. Szkoda by było, bo ładnie wygląda, ale, ale krótki deszczyk, jeśli by na niego spadł i szybko go schowamy, to nic nie powinno złego się wydarzyć. Omawianie wyglądu i jakości wykonania zaczniemy tym razem od mikrofonów, które zaraz podepniemy do ładowania, żeby miały energię na karaoke. Mikrofony naprawdę nieźle wykonane. Jest to takie tworzywo, które nie brudzi się i nie palcuje, zauważ. Jest przyjemnie, lekko połyskujące, ale dobrze leży w dłoni. Taki naprawdę fajny plastik został do tego wykorzystany.
Mhm.
Nie jest tandetny, nie jest błyszczący, jak chociażby ostatnio w chyba Halo dwieście. Tam akurat wyglądały te mikrofony nieco gorzej. Stage Sound logo na rączce, wyżej plus minus do regulacji głośności mikrofonów i działa bardzo fajnie, bo działa osobno od regulacji, teraz będziesz nam właśnie robił echo, od regulacji głośności na samym głośniku, czyli muzyki czy radia. Dioda sygnalizująca pracę, ładowanie urządzenia oraz włącznik właśnie uruchamiający mikrofon oraz zmieniający tryb ten konferencjerski na karaoke. Góra, no i jakiś metal. Ech, niemiłe uczucie. Za dużo dziurek na ząb. <laughs> I pod tym w środku no, ukazuje się elektronika, która nie jest najbardziej zaawansowana, ale w większości głośników tak to właśnie, mikrofonów tak to właśnie wygląda.
Mikrofonu.
W Halo dwieście chyba było to bardzo e, podobnie. Także wizualnie mikrofony naprawdę spoko. Przekazujemy do ładowania. Teraz oczywiście będziemy czekać, zanim operator podejdzie, bo nie był, ale nie, nieźle sobie poradził.
Bo nie był przygotowany.
A my przechodzimy na głośnik, który również wygląda bardzo dobrze. E, tak jak powiedziałem, skrzyżowanie Tronsmarta T sześć trochę z J B L-em Pulsem.
I też takiego mieliśmy Silver Cresta z Lidla.
Silvercrest z Lidla, nie z Biedronki.
Z Blidla, z Blidla.
Masz rację, tak jest, Lidl.
Wiesz, jak się śmiesznie rozciągamy w tym.
E, no, tak dziwnie. Nie w tę stronę, co bym chciał pewnie.
E, idziemy od góry. Pasek. No jakaś ekoskórka.
Przyjemny.
Nie jest najgorszy, nieźle się trzyma, zamontowany na takie dwa jakby nity, które lekko odcinają się i nadają kontrastu. Do przenoszenia w zupełności wystarczający. Po opuszczeniu paska ukazuje nam się panel sterowania, który jest naprawdę ładny. Znowu fajne tworzywo. Yy, widać, że to jest nie najgorszej jakości. Yy, przyciski no niestety bardzo płaskie, trzeba mocno wciskać, znaczy mocno, trzeba dobrze je wyczuć, w dobre miejsce nacisnąć, bo yy, no, ta przestrzeń do naciśnięcia jest całkiem niewielka. Od góry wiadomo, sterowanie mikrofonami, mamy sterowanie podświetleniem, kilka różnych trybów, tryby equalizera, przycisk taki skrótowy do kilku funkcji, który tak naprawdę sprowadza się do tego, czy uruchamiamy Bluetooth, czy rozłączamy się z innymi urządzeniami.
Mhm.
No i na prawej stronie włącznik, zmiana źródeł, play, pauza, sterowanie multimediami i ewentualny asystent. Na samym dole, pod pokrętłem regulacji głośności, który też jest całkiem spoko, trzeba przyznać, mamy jeszcze indykator baterii, <laughs> cztery diody, ale przy samym końcu głośnik zgodnie z instrukcją przed rozładowaniem będzie robił di, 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 di. Tak jest napisane dokładnie w instrukcji, nie wymyśliłem tego sam.
Tak, tak było, nie zmyśla, cytuję.
Nie wpadłbym na to. No i ten, no to nie jest szkło na pewno, ale takie przezroczyste e, tworzywo, pewnie jakaś pleksa, pod którą znalazły się diody L E D. Diody umiejscowione w taki sposób, że są w stanie trochę reagować na to, co się dzieje ewentualnie w utworach muzycznych. No nie jest to tak zaawansowane podświetlenie jak w Pulsie, nie ma co się oszukiwać, raczej prostsza technologia, ale wciąż całkiem przyjemna i naprawdę skomponowana nieźle zresztą głośnika sprawia, że wygląda to po prostu dobrze.
Mhm.
W trakcie odsłuchu zresztą sami sobie zobaczycie, jak będzie pracowało. Tkanina, która okala tę, no może nie, poło- nie połowę, ale no ponad połowę dolną głośnika, e, skrywa pod sobą przetworniki, o których już wspowiadałem.
Tak, tam osiemdziesiąt watów w piku, nie? Podobno.
Wspominałem, tak, osiemdziesiąt watów w piku, ale sześćdziesiąt watów mocy tej, nazwijmy, wyjściowej.
<laughs>
Logo, Adson zwrócił uwagę, że wygląda trochę jak Hollistery, czyli taki jakiś ptaszek roz, rozłożony, no coś w tym może jest, ale delikatne i, i naprawdę nie jest w żaden sposób jakieś tandetne.
A to coolme.
Dookoła na boczkach nie było nic. Na tyle zaślepka z nazwą modelu Stage Party Free, pod którą znalazły się gniazda. Warto wspomnieć, że zaślepka naprawdę dobrze siedzi i łatwo się ją otwiera, to nie jest wcale takie oczywiste. Od lewej strony idąc gniazdo U S B typu C do zasilania, gniazdo U S B duże na pendrive'y, gniazdo jack trzy i pół milimetra na wejście, gniazdo słuchawkowe wyjściowe oraz gniazdo mikrofonowe, do którego producent też twierdzi, że gdzieś można dołożyć ewentualnie gitarę już na tego większego jacka. No i na spodzie cztery dość wyraźne nóżki, stabilnie na nich głośnik stoi, ma delikatny dystans od podłoża, naklejka z informacjami producenta oraz gniazdo, gwint na montaż na stelażu. Stelażu, którego oczywiście w zestawie Nie ma. Także wykonane to jest wszystko naprawdę dobrze. Wizualnie robi porządne wrażenie, dobrze spasowane, nic nie trzeszczy, nic nie puka. Materiały naprawdę na przyzwoitym poziomie. Zanim posłuchamy, kilka słów na temat tego, że w naszym studio Party Free całkiem nieźle poradził sobie z wyszukaniem stacji radiowych. Złapał ich kilka. To jest ogólnie niezły zasięg, to trzeba przyznać, ale złapał ich kilka i nawet przyjemnie one brzmią.
Mhm.
Basikowo, tak właśnie radiowo. Bardzo dobrze po prostu się tego słuchało. Także plusik za radio, a my przechodzimy do odsłuchów. Wydaje się konstrukcyjnie, że jest to głośnik trzysta sześćdziesiąt stopni, ale raczej taki nie jest. Zaraz będziemy to wszystko sprawdzać. Prosimy o muzykę, maestro.
Zobaczę, na jakiej głośności jest, żeby nas nie uderzyło.
Tak.
Bo maksymalna głośność spora.
Już mówiłem, sto dwa, sto jeden decybeli, tak.
Into the Light. Starlight, jedna trz... piąta, czwarta głośności.
I będziemy bawili się korektorem i podświetlaniem.
Zaraz trochę dam głośniej.
Normal. Bass.
U.
Treble. Normal.
Może zmienimy na coś hip-hopowego teraz?
Mm, może być. Teraz będę odwracał z kolei przód, tył, zobaczymy, czy jest różnica.
Dobra. Mhm.
Got the grown man having withdrawals. I don't mind if you don't listen that much. Though I just mind what you say for the crowd. 'Cause some of y'all don't listen at all. Some of y'all don't answer that call.
Realize the movie that I was watching. It's the end of the world, Illuminati is coming. Gather the boys and girls and watches it all unfurls. They clutching it all their pearls and no guidance.
Bass,
Stimulus check, won't you cash app that? I got niggas and they said that respect they black. Politicians and they said don't know.
treble,
That's why we sitting on the wrong track, back to the long track.
To teraz rock.
normal.
Myślę, że wystarczy.
To jest.
I teraz tak, nakładam na siebie uśmiech, bo takie dostałem zalecenia przed wypowiadaniem się. I no nie będę ukrywał, że ten głośnik no nie robi wielkiego wrażenia. Przede wszystkim tak naprawdę tylko tryb normal jest taki akceptowalny, bo na basie to tak naprawdę ten bas, który jest podbity, to zaczyna trzeszczeć od razu, a w utworze hip-hopowym, ciężkim z basem, to nie było tego basu w ogóle, tam nie było co się w ogóle wydobyć.
Tak. Nie, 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 nie.
Dlatego też nie podaję producent specyfikacji pasma przenoszenia, bo tutaj no, gdzieś pewnie że sto dwadzieścia się zaczyna.
To jest taki gadżet, nie? Bardziej, gadżet bardziej niż, niż głośnik.
No właśnie, no tak, ale poczekaj, jeszcze po kolei właśnie, bo muzyka, no jeszcze się trochę wypowiedzmy, bo, bo, bo tak, yy, tak jak wspomniałem, najlepiej, najprzyjemniej słuchało mi się yy, coolme w trybie radiowym.
A no dobrze, dobrze. Tak, to prawda.
Postawisz go sobie gdzieś tam w jakiejś tam części domu, jakaś audycja radiowa sobie leci. Utwory radiowe zawsze są i tak takie zawsze sprowadzone mniej więcej do jednego brzmienia, one tam sobie trochę basikiem grają, czasem lektor coś tam prowadzący, D J czy ktokolwiek się wypowie, prezenter, e, również całkiem przyjemnym głosem, takim odpowiednio na niskich tonach. E, bo kiedy już mamy słuchać muzyki naprawdę niskotonowej, to tutaj zaczyna tego basu brakować, wracam do tego. Poza tym no jest w porządku, aczkolwiek ta maksymalna głośność jest na tyle duża, że potrafi niestety za mocno premiować średnie i wysokie pasma, przez co staje się troszeczkę to wszystko uciążliwe dla uszu. Także no, ogólne wrażenia dźwiękowe są, tak jak mówisz, no bez szału. No to taki głośnik za, nie wiem, dwieście złotych?
Tak, no tutaj też trzeba powiedzieć, że on jest bardzo głośny i my go słuchaliśmy też na innej odległości przez jakiś czas na, na ziemi i wtedy faktycznie jak miał takie mocniejsze podłoże, to tego basu było więcej.
Ale to jest taki, jak Burzyk powiedział, głośnik, który sobie gdzieś tam w tle będzie grał pod kątem muzycznym, bo pod kątem wykorzystania, no to tak może sobie grać jak radyjko w kuchni, a jak sobie zrobimy jakieś spotkanie ze znajomymi, będziemy chcieli sobie trochę po kilku głębszych ewentualnie, albo i bez tych głębszych pośpiewać, no to rozwinie swoje możliwości jako głośnik karaoke. No.
Tak, dobrze mówisz, bo to jest... Ym, on bardziej... No dobrze, przejdźmy do ceny, bo jego cena niestety jest dość duża. Ogólnie jego cena bez kodu promocyjnego, którym za chwilę, to jest absurdalna, to jest absurdalna.
dwieście dolarów. dwieście dolarów.
Bo za dwieście dolarów można kupić Halo dwieście, który ten głośnik to by zjadł w ogóle kilkukrotnie, nawet to, to, to nawet nie stało blisko. Ale producent <laughs> dodaje kod promocyjny, w tym wypadku jest to GIT czterdzieści
GIT czterdzieści pięć.
pięć, tak, który daje Wam czterdzieści pięć procent zniżki, tak, czyli sprowadza go do ceny tam no nieco powyżej stu dolarów, tak, sto dziesięć dolarów, yy, wysyłka z Chin oczywiście, no bo jak żeby inaczej.
Wrzucimy go do opisu. Jak sama nazwa wskazuje, czterdzieści pięć. sto dziewięć dolarów chyba tam wychodzi wtedy.
No i sto dziesięć dolarów to wyjdzie nam czterysta pięćdziesiąt złotych, tak, pi razy drzwi.
No, coś takiego.
No i to, zważywszy na to, że jest podświetlenie, które jest, no okej, no nie jest szałowe, ale robi jakąś tam klimacik.
Ale nie, ładne jest, ładne jest to podświetlenie. Teraz jak na przykład słychać sobie jakaś tam muzyczka brzdąka, to nawet się w miarę tam zgrywa z nim, nie?
Tak, ono się, ono ogólnie się zgrywa, tylko że tak mało efektownie, no bo tu nie rusza się wszystko po kolei, tylko całe się podnoszą ledy albo całe spadają.
Tak, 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 tak. Nie ma takiego...
Tak, że coś tam się efektownego dzieje, ale ma przyjemne te kolory i z takim zaciemnioną pleksą to wygląda dobrze. No i to, że są dwa mikrofony. No ale tu z kolei wracamy do tematu, u nas jeden mikrofon po prostu nie działa, który przyjechał.
Daj te mikrofony, panie Adsonie, od razu pokażemy, jak one działają.
Ładujemy jeszcze je cały czas, ale no... No zobaczymy, może teraz ożyje, ale już...
Przejmiesz, czy ja mam przejąć?
Próbuję, no ty jeden, ja drugi przejmę.
No zobaczymy, kto wylosuje działający. Uwaga! Włączam. A, ten działa.
Dobrze.
Czyli wiemy, kto śpiewa.
Nic nie będziemy śpiewać.
No ten niestety nie działa. No i widzicie, no ładuje się już długo. Halo, halo, no nie.
Nie, twój nie działa.
No widzicie, jak to jest ze sprzętem takim z Chin. No i co teraz? Wyślę się na gwarancję, co zrobisz?
No tak, no mam, kurczę, no my akurat mamy tę możliwość przetestowania i nam nie zależy na zwracaniu, bo nic za to nie zapłaciliśmy, po prostu przysłali nam sample, żebyśmy sprawdzili, jak działa.
Tak. Tak.
Ale jeżeli ktoś by kupił, to by był zdenerwowany, no bo jednak nie jest to sto złotych, które wydajemy gdzieś w jakimś markecie, tudzież w dyskoncie, gdzie idziemy po ziemniaczki, sobie kupimy jakiś głośnik karaoke Hykera. Tu jednak już no, trochę zachodu trzeba zrobić.
Oczywiście. Niemałe pieniądze do tego.
I nie wiadomo, czy jakiegoś cła nam nie doliczą na granicy, bo to różnie bywa z głośnikami, zdarzało nam się takie przypadki.
Właśnie.
Ale słuchajcie, no jeżeli już ten mikrofon podłączymy, to tak, to, o, to, to co jeszcze trzeba powiedzieć pod kątem grania, niestety, ale na Bluetooth zwłaszcza pojawiają się szumy przy przełączaniu, jak jest pauza między piosenkami.
To już tak, wspominałem o tym.
I też Szumy się pojawiają przy mówieniu przez mikrofon.
Miałeś się uśmiechać to wszystko mówiąc.
E, a to tylko na początku, potem już
Bo producent na pewno ogląda nasz filmik, a jak tak wyglądamy, to, to, to myślą, że chwalimy.
Nie, no, może kiedyś będzie Open Chat G P T, który będzie gadkę tłumaczył.
No trudno, no ale jesteśmy szczerzy. no, no.
Nie, no tak, Ja, my z chęcią chcieliśmy sprawdzić ten głośnik, bo fajnie wyglądał na zdjęciach, renderach, fajnie wygląda na pudełeczku. tak jak mówię, Jako gadżet, ale patrzcie, teraz jest włączony
No, żeby też fajnie wygląda.
w trybie karaoke, takim do śpiewania.
Sobie, bo już słyszę te szumy.
Tak, no, no to o tym chcę powiedzieć, że on taki, taki metaliczny dźwięk się wydobywa i delikatne,
delikatne jest opóźnienie.
Delikatne, ale jest.
Mam.
No teraz mogę, mogę mówić, słyszycie na pewno.
tak, Słychać, słychać, słychać.
Słychać. Ale tak, chodzi mi o to, że jak ja mówię i słyszę siebie z tego, to słyszę takie mikrosekundowe opóźnienie.
Bo to ja nie wiem, jak ja to będę montował potem.
Słyszę, o teraz wyciszyłem całkowicie. Słyszę.
Właśnie za mało z poziomu głośności.
Słyszę, słyszę.
O,
dobra. Słyszę takie mikro, mikro opóźnienie i już mi to przeszkadza.
Tak.
Bo już tak się zaczyna trochę ciężko mówić.
A śpiewać?
Chciałbyś mówić wolniej, bo tak parostatki. No powoli niestety by się mówiło. To jest tryb karaoke, patrzcie, teraz kliknę.
Karaoke.
A to teraz był karaoke. To teraz co jest?
Teraz jest karaoke.
Teraz jest karaoke.
Teraz jest z echem.
Teraz jest z echem, a wtedy było bez echa?
Tak.
Poczekaj.
Speech.
To teraz? No teraz jest tak, teraz jest w trybie konferencjerki, ale no jakbym miał tak konferencjerzować z opóźnieniem, to, powiem ci, że no nie jest łatwo.
to
No słyszycie sami jak działa, no nie ma sensu tutaj śpiewać, no mikron, mikro, mikro, mikrofon zbiera z bliska, zbiera też, o, tak trochę z paru centymetrów.
O, a teraz bardzo dobrze słychać, mów tak z takich parę centymetrów.
Mówię, dobra. I teraz słychać te takie...
Ciszej mów.
Trochę takie piszczenie, jakby teraz tak będę trochę mówił, że my...
Bardzo.
I tym łączymy się kosmosem, to Mamy teraz no, nadajnik, nadajnik, no.
tak. Ale...
Cipu, cipu, cipuleńka, o, o, o.
No i tak, wyłączę, bo to męczy.
No, no łapię go za palca, Coś tam, coś tam.
tak. Co powiedzieć chcę o tym, że on bardzo ładnie to wszystko wygląda, naprawdę, wizualnie, i jakości wykonania to się nie można do czego przy, przyczepić.
no, wizualnie pięknie. tak.
Niestety tutaj zawodzi cała technologia, która jest w środku, bo ani przetworniki nie są rewelacyjne, ani mikrofony, ani akumulator. No po prostu poszli wszystko w design, że to wygląda na drogie, bo wygląda faktycznie.
Wygląda na drogie.
I dobrze grające.
Takie logo trochę bołzowe.
Tak, właśnie, masz rację, też to zauważyłem. I no niestety nie poszła za tym ani jakość dźwięku samego głośnika, ani jakość mikrofonów, więc jeśli chcecie y, jakoś tam sobie sprawdzić z ciekawości, zaryzykować y, za te sto dziesięć dolarów wykorzystując kod G I T czterdzieści pięć, to, to możecie, ale no my Was nie namawiamy, bo to nie jest rzecz z Chin, którą moglibyśmy z czystym sumieniem polecić każdemu.
Aż tak właśnie jak zdarzało nam się, że polecaliśmy kompletnie nieznane marki, które byśmy sami kupili, gdybyśmy nie dostali
oczywiście, oczywiście. Tozo, Irfany, no w ogóle mnóstwo takich rzeczy było i głośnikowych, i słuchawkowych. Natomiast no tutaj jednak poza wyglądem
Tak, tak, tak.
Wrażenia są przeciętne.
Poza wyglądem i multifunkcjonalnością, bo tak jak mówiłeś, i radyjko jest, i Bluetooth, i można te mikrofony, można jeszcze przewodowy mikrofon podłączyć, może wtedy było opóźnienia nie było, ale nie mamy akurat teraz pod ręką żadnego, nie chcę mi się szukać, może w jakimś kartonie gdzieś by było, ale dobra tam.
Tak. Tak. Mm.
To podświetlenie mi się podoba, design tak, ale muzycznie niestety dużo do poprawy ma marka Coolme, jeśli chce zwojować rynek ze swoimi głośnikami. Weź teraz porównaj do kompletnie nieznanego na naszym rynku brandu U B Plus i tego kosmicznego głośnika, który...
Całkowicie się zgadzam.
Ale chodzi mi o to, że wiesz, jest kompletnie nieznana marka, która się przyłożyła i tam to aż zachwyciło nas, nie?
Nie, no oczywiście. Jasne, oczywiście. Oczywiście.
A tutaj
A tu dało się zrobić to lepiej, bo i cena jest dość wysoka i jest miejsce na takie fajne stworzenie jakiejś jakości audia, a niestety no nie wyszło. Wygląda dobrze, ale nadaje się tak naprawdę tylko na radyjko F M. No i do takiego odsłuchu tam niewymagającego, ewentualnie na popijawę, gdzie już Wam wszystko jedno, bo i tak nic nie słyszycie, chcecie tylko drzeć się do mikrofonów.
to wtedy tak.
To wtedy tak, bo jest głośny, to da radę. Coolme Stage Party Free, dwieście dolarów, to nie patrzcie, sto dziesięć z kodem G I T czterdzieści pięć, dla odważnych można <laughs> zaryzykować.
Do odważnych świat należy.
Dokładnie. Z Wami dzisiaj Burzyk.
Ale lepiej wyślijcie donate'a do nas, niż, <laughs> niż go kupować.
Chyba tak, chyba tak. Niedługo będzie test.
To wtedy, to wtedy, to wtedy kupimy jakiś głośnik za to lepszy do i przetestujemy.
Tak, niedługo będzie głośnik od widza, który no naprawdę brzmi. No przy tym to, no zresztą, nieważne. Z Wami dzisiaj Burzyk.
I Doman.
Do zobaczenia.
Siema.